Hej ludzie, tutaj Bady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Saints Row The Third. No i dzisiaj zaczynamy ostatni DLC związane z tą grą. No i nawiązuje ono do Genkiego, profesora od zabójstw. Tami, Genki Apokalipsa.
Congratulations! As leader of the Saints, you've been selected as this year's contestant for Genkibowl 7. Please meet us as soon as you can, and good luck to you!
No, jestem jak najszybciej, właściwie na miejscu.
Hello, sports fans, and welcome to the craziest, wildest, bloodiest extravaganza outside of Juarez, Genkibowl 7. I'm Zach, and you all know my tag team partner, Bobby. Bobby, previous Genki Bowls have had no lack of surprises.
Of the nastiest sort, Zach, and this year will be no different. Murder, mayhem, and fun are all just a big part of any Genki Bowl, and the genius Mancat has cooked up an exciting list of never-before-seen events that promise to be even deadlier than anything we've ever seen before.
Oh, hey, worse than the Grizzly Bear Rodeo from Genkibowl 4?
There is absolutely no doubt about it.
<laughs> Wow, I'm actually salivating. Oh, my goodness. And as an added bonus, Bobby, we've just learned that the leader of the 3rd Street Saints will be taking part in today's festivities. Think they can keep the winning streak going, huh?
We're about to find out. The games are going to begin, so let's get down there. And when I say down, we mean down. To the action!
Jakoś normalnie super nie fascynują mnie te Genki Apokalipsy i te inne, ale dobra, zagram. I tak też myślę, że ten odcinek też będzie podzielony na dwa.
Today's match was created by Angry Spin on the super ethical reality climax.
Zobaczę, chyba też są trzy misje. Rekin go właśnie zeżarł, tak.
That's right, Bobby. And I hear there's new things in store for...
Co za broń w ogóle mam?
I think Tammy can fill us in on that.
O, słabizna. Shotgun.
Tammy?
Thanks, Bobby. In the deepest, darkest corners of the jungle lives a great warrior, protected by fierce tracks and
O, co dostałem? O, moje zajebiste bronie. Na szczęście.
Tammy, what are you doing?
O fuck, nie chciałem w to strzelić.
Angry Tiger handed me.
She handed you a script?
And the best part's coming up.
Zrobię. Tam snajper.
In line through the threat of shark-infested waters.
No, maskotki zabite, 200 na 200. No i co? Dostanę coś? Nie.
The Angry Tiger!
<laughs> Well, that was entertaining.
Cash in pocket!
Thanks, Tammy.
<laughs> You're welcome, Zach.
Amazing!
Tu się wchodzi.
Sharks are a new addition to the Genki Bowl.
Oni tam cały czas gadają oczywiście w tle. Mi to nie przeszkadza.
Looks like those bastards better hope they don't fall in.
Co ja dostałem? Karabin.
Great. This course is about to get Hunter.
No i zbudzili tego.
Backyard cookout in here.
Nie podpaliłem się, o. Olbrzyma zbudzili.
Ha, masz z buta. Penetratory mają. Penetratory. No, jest tutaj. To ja może moimi brońmi zabiję go.
<laughs> The contestant is absolutely on fire.
O, zginie. Ha, na czas.
Everything right.
We don't see a contestant dominate an arena like this often.
Tak się nabija combo. O, tu hajs.
Fine maneuver.
No i znowu. Dwóch. No zaraz wybuchnie. Dobra. Na dachu chyba siedzi dwóch.
Spectacular performance. How's things behind the scenes, Tammy?
A nie, jeden.
I just spoke with one of the mascot trainers, and he expressed his apprehension at the new format created by Angry Cat.
Dobra. Wow. Czterech, no bez jaj.
Mascots have been coming to Genki Bowl for years. What has them so worked up with?
Dlaczego oni mnie tutaj nie biją?
With so many of those hired to fill the ranks
Nie odczuwam damage żadnego.
taken from the streets of Steelport, they're more used to the urban jungle than the actual one. Now they find themselves on unfamiliar
Dobra, teraz szybko.
It's just a...
No jeszcze jeden. Co to ma być?
Can it really be?
Reports of malaria, yellow fever, and gangrene have been pouring in over the last few days, putting several of the mascots in the hospital for treatment.
50 różnych przyjdzie.
I call shenanigans on this, Zach. With a contestant as deadly with a firearm as the leader of the Saints in Genki Bowl this year, just looking for a way to get out before facing their...
No, tego nie tykać. Fuck. Kolejni. Shit, no.
I have to agree, Bobby.
Szlag by to trafił.
You know, it looks like fear is getting the better of it.
Na szczęście się udało.
<laughs> Several mascots have already lost limbs due to the gangrene.
Serio.
And that ends the...
Wygrałem. Złoty kiciuś. Pan Genki. No, szybko poszło. Myślę, że jakby były tak pozostałe, to bym się wyrobił w jednym odcinku. No to by było spoko, bo szybciej Sleeping Dogs bym zaczął. A tak, następne będzie Sleeping Dogs. No, znowu mi się coś na monitorze wyświetliło. Cholera. No, teraz mam to dostępne na mapie. I tak nie będę już grał w tą grę, jak skończę tu DLC. Tylko będzie usuń pliki lokalne. Wygrałem się chyba za wszystkie czasy. Superetyczna sposobność PR-owa. No dobra, o fuck. Myślałem, że daleko, ale nie.
Great news! Professor Genki has requested that you escort him to the Genki Bowl publicity appearances. However, he can be a bit eccentric. See if you can get him all charged up to meet his fans.
Dobra, jakiś środek transportu by się przydał. Oczywiście nic nie jedzie jak chcę. No a tamto w drugą stronę. No zaraz się to ogarnie. O, tu coś jedzie. Stoi. Jak oni jeżdżą.
Motor czy samochód? Samochód.
Appreciate your donation.
No to jedziemy. No i tak, jeżeli to będzie ostatni odcinek, to standardowo według planu powinno się następne pojawić Sleeping Dogs. Mam już Sleeping Dogs zainstalowane, więc powinno wszystko grać. A teraz zaczynamy kolejną misję.
Hello, Genki Bowl fans. Zach and Bobby here bringing you some exciting Genki Bowl updates from the Genius Professor.
That's right, Zach. We've just received word that Professor Genki has decided, in honor of Genki Bowl 7, to make a public appearance on the streets of Steelport.
And I also hear that the Master of Ceremony will be escorted by none other than our current Genki Bowl frontrunner, the leader of the Saints.
If you want to meet the genius behind the bloodshed and carnage, then head to Leather and Lace.
To jest taki pojebany, żeby wymyślać takie rzeczy.
And while you're there, go ahead and pick up a gimp suit for that special someone in your life. That's all from us. We'll be back later with more coverage from Genki Bowl 7.
You know, I could use a gimp suit.
No i co ja mam robić? Jak działa ten samochód? Bo wiem, że on pali ogniem, tylko że jakoś nie umiem.
No one can beat me.
O, tak, działa. Wreszcie. To jedziemy po ludziach. Och. Pięknie. Niszczymy to. Gdzie są ludzie? Na chodniku. Shit. Znowu się odpala. No, przyjechali fani. Mam zabić te maskotki? Jak ja mam tam wjechać w ogóle? Jak tu się wjeżdża? Tędy. Przyjeżdżają ci fani. No cholera, jak ja tam zjeżdżam, to one tutaj. O, jeszcze jedna, tylko że jak tam zjechać teraz? Tutaj. Dobra, zablokowali mnie specjalnie, chamy jedne, no. Chcą, żebym przedłużał odcinek. No, jest. <laughs> Super. Jak to rozwalić? O. Zaraz ja się zapalę. No fuck, spadaj stąd. Dobra.
Some people just can't fight.
Rozpalamy ogień. Fajnie, że nikogo nie ma. Ciekawą okolicę wybrał. Sobie może odjadę dalej. Ups, chuj, zabiłem. A więc to jest podobne do tych eskort, znaczy z tym tygrysem i z tymi dziewczynkami, co zabawiały się na tyle z panami. Tylko że mamy bardziej morderczą jazdę. No zaraz się rozbije. No i tyle. Miejsce wystąpienia. 700 metrów, fuck. To może sobie trochę pojeździmy jeszcze po ludziach. Mam nadzieję, że nie rozwalę się do punktu wystąpienia. Właśnie o tym była mowa, że wjeżdżam na wszystko. To już by prawie oberwali. Tak, no. Chyba jest achievement w tej grze za przyjechanie iluś tam ludzi na chodniku. Po co tyle odjeżdżałem? No tak, tyle ludzi tutaj nie było, żeby osiągnąć ten cel. O, tutaj. No i co? Tyle. A więc... Nawet, nawet spoko. Choć jakoś nie urywa dupy. Jest na mapie zaznaczone? Więcej takich? Jest, cholera. Dobrze, że nie liczy się do 100% gry. Nie chciałoby mi się. No ale nieważne. Robimy kolejną misję. Włóczka z seksownego kociaka. <laughs> Fuck, pół miasta. Całe miasto.
Your presence is needed for the start of the next Genkibowl 7 match, created by the Genki Girl Sexy Kitten. Please head there as soon as you're able so we can get underway.
I to jest chyba ostatnia misja z tego, więc źle pojechałem. Więc wam to przyspieszam teraz.
No i chyba mi się udało w nic nie walnąć. Jestem zadowolony z siebie. Dumny po prostu. Pierwszy raz. Raz był prawie. Ale mnie coś walnęło.
Welcome, Genki Bowl 7 fans, to the latest and greatest contest of guts,
Wow! No nieźle. Zaczynamy jazdę po samochodach kulką wielką włóczką.
Professor Genki.
That's right, Zach. And today's show brings with it a very special surprise.
Włóczkazm.
Professor Genki's very girl, Sexy Kitten, has designed a brand new game for our contestant to play.
No nieźle. Kogo rozwalamy? No, Jutrzenkę.
And what a game the score is our correspondent,
Jutrzenka ma różowe wozy. I są w kształcie...
Oliver.
Mają znaki Genkiego na sobie.
Thank you, Zach. Will have to maneuver a giant ball of yarn throughout the city
No nieźle. Tyle kasy trzeba uzbierać. Żaden problem.
as they can before time runs out. <laughs>
A giant ball of yarn? Looks like Sexy Kitten put her on this show.
No nieźle. Jak się tym kieruje?
Oh, and
Tak po prostu wsiada się do tego chyba, no nie?
the mouse. Do that, and the contestant will score big.
<laughs> Jedziemy. Wszystko trzeba rozwalić.
Yarn, huh?
Is something the matter?
No.
W czwórce są fajne takie, że trzeba rzucać
I don't think I want to know.
ludźmi, samochodami albo jakimiś głowami tego Genkiego
This contestant is really starting to get the hang of things.
Well,
do odpowiednich kółek.
one of Genki's
Za pomocą telekinezy, bo tam mamy oczywiście w czwórce supermoce.
It's a super ethical reality climax.
Ale to czas nadejdzie na czwóreczkę kiedy indziej.
I'd have to agree. Their way through the arena was inspiring.
No kogo mam tu zabić, jak tu nikogo prawie nie ma do zabicia?
goosebumps thinking about it.
Are you sure those are goosebumps, Zach?
Tu jeszcze są jacyś.
What else would they be?
Zach, weren't you just telling me about some rash you and your wife got from a restaurant last week, right?
Oh,
No nikogo nie ma, zaraz przegram.
wasn't from a restaurant per se.
<sighs> Well, that's good. I have reservations there tomorrow night.
You do? Well, then stay away from a waitress named Karen.
Ho, No dobra, szybko, szybko, bo zaraz zginę, no. Bo koniec będzie. Sobie skręcę tutaj.
Oh!
To wszystko po drodze mogę rozwalać. Utkłem, nie. Dobra, żyję. Fuck, ruszaj się. Klocku, kulko. Dobra, może wrócę się i tutaj jest mnóstwo tych.
Ah, that would have made God proud.
Damn, I'm good.
No właśnie, o to chodziło. Ho, ho, ho. No to było niezłe. O, jeszcze troszkę kasy i po sprawie. No myślę, że tam podjadę do tego samochodu.
And a great start for Sexy Kitten Yarngasm.
No, dawaj, już! Właściwie koniec.
You made a great acting.
Just salt in the earth.
Jeszcze chyba czas mi dodaje. No nie, właściwie nie dodaję, tylko zatrzymuję się, gdy mam combo. A ja bałem się, że nie wykonam tego. A więc póki mam combo, jeszcze chyba jadę. No i koniec. Włóczka seksownego kociaka. Ukończono. Pojazd Ferminator. O, ma włóczkę. To zajebiście. No i co? Kolejna misja? Tak. He? Nie. Zaraz, to już było chyba. Super etyczna sposobność PR-owa. Było? Fuck, nie wiem.
I'll try not to scratch it.
Jeżeli tak, to wam to wytnę i dojdziemy do końca.
Professor thought you did such a fantastic job, he wants you to drive again. Remember, don't look him in the eye unless you want to wake up in a North Korean prison camp.
Dobra, jeszcze raz. A więc to... No, dobra. Ktoś liczy, ile powiedziałem dobra. Znowu, nie chce mi się teraz walnąć tego licznika. Ło, tak się zmienia pas. Na przeciwny. A zrobimy sobie jeszcze raz to, bo i tak jest chyba mało czasu. 19 minut jakieś jest. No dobra, żaden problem. Dla mnie nie. Kolejne 10 minut. 5.
Hey there, Genki Bowl fans.
Skoro już wiem, o co chodzi z tym.
Are you ready for another surprise? Courtesy of Professor Genki himself.
Fuck, no.
After his last public appearance, Genki has decided to stir up his adoring yet bloodthirsty fans
Jeszcze mapę sprawdzę, czy aby nie ma tutaj więcej tego. A, nie mogę wyświetlić.
yet again.
Wsiadaj.
And of course, the leader of the Saints, the champion so far here at Genkibowl 7, will be accompanying him.
Złamał się.
I heard last time the crowds were ablaze with excitement. Literally. Some people left with third-degree burns.
<laughs> Nothing like a little calamine lotion.
O, tutaj są wozy.
So sports fans, catch a glimpse of the genius.
Teraz bliżej. A obok stacja paliw.
Hurry on down to Planet Saints right now.
Fuck. No dlaczego te wozy są tutaj?
For the next event here at Genki Bowl 7.
No i mi ucieka. Zahaczyłem przypadkiem o chodnik. Tak. Dobra. I znowu po ludziach. Teraz większa okolica, taka bardziej ludna chyba. No cały czas noc jest. Policja mnie ściga. Kto tam jest? O, ktoś przeżył. Dziwne.
No jedziemy po chodniku i tyle. Skomentować to jak poprzednio? Nie pamiętam. <laughs> Żebym nie zajechał na jakieś zadupie. O, prawie zadowolony. No i tyle. Teraz bliżej. Nie odjeżdżało mi się zbytnio daleko. Trwało to znacznie krócej niż myślałem. 3 minuty niecałe. Jakbym zaokrąglał, to nawet 2. Koniec, koniec, mam nadzieję. Jest, koniec. Wreszcie. Skończyło się. To misję już zrobiłem jak coś. A więc to by było na tyle przygód z Saints Row 3. Zakończenie już dałem w pierwszym zakończeniu. Tak, zakończenie w zakończeniu. Podsumowanie gry dałem w zakończeniu pierwszym z Shaundi. A teraz tylko, no powiem, że to DLC było chyba takie, no, najgorsze z tych. Nie, że oceniam, że takie chujowe jest, tylko że pozostałe dwa były lepsze i chyba problemy z klonami były pode mnie bardziej takie. Więc na pierwszym miejscu The Trouble with Clones, na drugim Gangsta's in Space, a na trzecim właśnie Genki. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, jak i w całym Saints Row. Nie wiem, czy jeszcze będę robić jakieś filmy, nic nie obiecuję, bo ja jak obiecuję, to lipa jest czasem. Następna gra, która będzie po tej grze, to Saints Row. Znaczy, kurcze. Po Saints Row będzie Sleeping Dogs. O, to chciałem powiedzieć, ale mi się coś pomieszało. Tak. Według harmonogramu powinno się pojawić Sleeping Dogs. Nie wiem, w jakim dniu się pojawia ten odcinek. No ale jeżeli się skończy, właśnie widzicie go, to według harmonogramu następne będzie Sleeping Dogs. O, też zbliżone takie coś do tego. GTA w Hongkongu. Więc to by było na tyle dzisiaj. No i trzymajcie się do kolejnego odcinka. No, nie będzie już kolejnego odcinka. Do kolejnego odcinka z Sleeping Dogs. Tak, nowego odcinka, pierwszego odcinka ze Sleeping Dogs, ale namieszałem, fuck. Dobra, na razie. Nie będę się kompromitować jeszcze raz.